Chirurgia szczękowo-twarzowa jest podspecjalnością stomatologii i chirurgii. To dziedzina medycyny zajmująca się leczeniem operacyjnym schorzeń jamy ustnej oraz części twarzowej głowy.
Obejmuje ona, jak nazwa wskazuje, zabiegi chirurgiczne w obrębie szczęki twarzy, a precyzując, zajmujemy się zarówno taką codzienną chirurgią stomatologiczną, jak usuwanie zębów, resekcje, leczenie chirurgiczne zmian i patologii jamy ustnej. Dużym, dużym działem jest także implantologia, zarówno implantologia stomatologiczna, jak i bardziej rozbudowana implantologia obejmująca inne rejony twarzy i czaszki, ale tutaj oczywiście w działalności naszej głównie skupiamy się na implantologii, takiej zwykłej, codziennej, gdzie wszczepiamy implant, odtwarzamy, rekonstruujemy pojedyncze zęby bądź całe zgryzy.
Innowacje w technice operacyjnej i rozwój narzędzi chirurgicznych pozwalają lekarzom na wykonanie większości zabiegów wewnątrzustnie, bez konieczności prowadzenia linii cięć na skórze twarzy.
Zabieg planujemy wspólnie z pacjentem, ustalamy z nim formę tego zabiegu, miejsce, czy jest wykonywane na fotelu, czy na bloku. Jeżeli są do tego wskazania, a pacjent wyraża taką chęć, to tak jak już mówiłem, zabiegi są przeprowadzane w znieczuleniu ogólnym, tak żeby te negatywne doznania były wyłączone w odpowiedni sposób znieczuleniem miejscowym czy ogólnym.
Jednymi z popularniejszych zabiegów przeprowadzanych w ramach chirurgii szczękowo-twarzowej są leczenie zatrzymanych kłów i zębów mądrości, usuwanie dodatkowych zębów, wysunięcie lub cofnięcie żuchwy i szczęki oraz opieka w przypadku złamań kości twarzoczaszki. Szeroką ofertę ma KCM Clinic.
Z takich najczęściej spotykanych zmian chorobowych patologii jamy ustnej, no to problemy związane z ósemkami. I tutaj mogę pomóc, usuwając w komfortowych warunkach, czy w asyście anestezjologa ósemki zatrzymane, ósemki, które należy usunąć ze wskazań ortodontycznych, zęby, które dają odczyny zapalne, które są zepsute bądź poprzez zatrzymanie swoje powodują stany zapalne dziąsła. W takich wypadkach jestem w stanie pomóc. KCM Clinic dysponuje bardzo dobrym na światowym poziomie zapleczem, zarówno diagnostycznym. Posiadamy aparat do zdjęć panoramicznych, do zdjęć punktowych, ale przede wszystkim tomografię wolumetryczną, objętościową, która daje nam możliwość pełnej diagnostyki, Szczęk, trójwymiarowego obrazu. Możemy bardzo precyzyjnie pacjenta zbadać, przy niedużej dawce prześwietlenia określić, co mu dolega, no i oczywiście odpowiednio zaplanować zabieg. Zabiegi wykonywane są bądź w gabinecie stomatologicznym, bądź te bardziej złożone na bloku operacyjnym w znieczuleniu ogólnym. Aczkolwiek w gabinecie także mamy możliwość przeprowadzenia zabiegów w krótkotrwałym znieczuleniu. Pacjent czuje się komfortowo, no i po krótkiej obserwacji kilkugodzinnej może wrócić o własnych siłach do domu.
Dzięki bogatemu zapleczu oraz wykwalifikowanemu personelowi zabiegi z zakresu chirurgii szczękowo-twarzowej wykonywane są w KCM Clinic bez potrzeby odsyłania pacjentów do Wrocławia.